Przypomnieć widzom, że Max do jedenastego roku życia spał z mamą i z kotem. <laughs> Nie?
Nie.
Do którego?
No to jest, do jedenastego na pewno nie, ja spałem dość długo z mamą, ale no... <laughs> Halo, <laughs> z kotem? Co to za oskarżenie jest? O Jezu, w ogóle ja się... Nie, dobrze jest.
Cholera, muszę sobie jasność chyba zwiększyć. Albo wyłączyć światło, to też jest.
<laughs> To też jest...
Włączę światło, to to będzie bardzo takie...
No właśnie ja mam... Ja zrobiłem wszystko, co mogłem, żeby, żeby jak najbardziej mnie było... Żeby jak najlepiej mi było, było widać, a... A ten... A żeby nie mieć jednocześnie włączonych wszystkich światł w pokoju, bo z tym miałem duży problem.
Grab the ghostwriting book and place it in...
Kurde, pierwszy raz widzę, że tam się coś na mnie patrzy.
Skąd ja mam to wziąć? Proszę mi powiedzieć.
Dobra, yy... Chcesz, ze mną, chcesz już ten grać, czy co robimy?
No ja chciałbym ten por... Dobra, schodzę do piwnicy. Mogę wziąć łopatę w ogóle. Cholera, spuściłem latarkę, ej, latarka, latarka. O kurde.
<laughs>
Latarka. Jak mam ją wziąć teraz?
O.
Jak się bierze? E, dobra.
Yy, znaczy to musisz, jak coś leży na ziemi, to musisz przykucnąć, żeby to wziąć. O Jezu. Moja technika nie działa. Dobra, to ja sobie powbijam punkciki.
Ale scam. Zegar tyka, a się wskazówki nie obracają.
<laughs> Tam.
Chociaż? Ku, ku, kusi, kusi, ku...
Nie, nie ustawię, że... Nie, nie, nic, nic takiego jakiegoś hardkorowego nie rób.
Czemu ty mi zasłaniasz swoim łbem głupim? A, dobra.
<laughs> Czekaj, bo ja mamy chyba już jakieś pieniążki.
A ja nie mam pieniędzy, czekaj.
Tak, ja mam sto pięć dolarów, to co chcesz?
Pieniędzy nie mam.
Dobra, na, na pewno musimy wziąć latarkę.
Tą latarkę V, V, V. U V jak U, U.
Wow. Dobra, U V, czyli mamy latarkę, flashlight. Dobra, to teraz tu po lewo musimy mapę wybrać. I teraz zobacz. Mm. Okej, otworzyło się.
Mnie to intryguje. Mnie to intryguje.
I nie wychodź z wana na razie. Czekaj, może to zamknę.
Latarkę? No nie, to jest jeszcze gorsze niż poprzednie.
O nie, co ja zrobiłem?
Max, a ty, czekaj, ja ci dam jedną latarkę. Gdzie jest interkum, inter...
O nie, dobrze chyba.
Tak?
O, o.
Loading game. Maxiu?
<laughs> Sorry. <laughs> Wyłączyłem przez przypadek.
<laughs> Może teraz nie zakończysz od razu gry.
Tutaj coś jest. Nie wiem, co to jest, jakiś mikro, mikrofiltr? Możemy to podkładać tym politykom czy coś? Zobaczmy.
Politykom? Będziemy posłuchiwać polityków?
No możemy.
No.
Hmm. Halo, halo? Nadajemy pierwsze polskie radio.
A ja wezmę książkę jeszcze.
Ej, tu jest kość!
Coś tak?
Czekaj, po, po, pobiegnę po aparat. A nie, ja mam aparat przy sobie, dobra, mam. O Jezu!
Aha, ja tego kopiować nie mogę.
No przecież wysłałem, przecież wysłałem na Messengera.
Fantastycznie! Ale tego nie można wkleić tam. Ja to muszę przepisywać.
Ale to nie, to nie jest trudna kombinacja.
cztery, trzy, zero, siedem, zero, zero, zero. Join. Game does not exist.
Bo za dużo, jedno za... O kurde, game is not, not exist.
O jest, czekaj.
cztery, trzy, zero, siedem, zero,
Jeszcze raz to
Och, znalazł się.
zero.
skopiuję.
To nie jest trudna kombinacja, po czym wpisuję ją źle.
Dobra.
Ej, mo mogę wyciszyć Ilię, mogę wyciszyć Ilię w grze.
Czemu to jesteś typiarą?
A.
Czemu jestem czarny?
No kliknij w to i to zmienisz sobie.
Game does not exist!
Co się kurwa dzieje?
Co jest?
Czemu jestem kobietą? A nie, dobra, mogę.
Ja nie mogę dołączyć.
Czemu jestem czarny?
Jo, dobra, takim.
Czemu jestem kobietą?
Janek, co ty wysłałeś za kody?
Nienawidzę kobiet.
No przecież Ilia już dołączył do mnie.
Ja nie mogę.
Ostatni blok.
Jak to nie?
A ile ty wybrałeś osób?
Srak to. trzy zero osiem.
Ty dalej jesteś babką.
Game does not exist. Nie wiem, ja może muszę jeszcze raz do gry wejść.
No, spróbuj. A Dawid, ty spróbuj dołączyć. Może.
Też not exist.
Kurwa.
Ile to co, robimy na maksymalnej trudności i...
Nie.
Nie grałeś w to jeszcze ani razu.
Nie, nie rób na maksymalną
Właśnie.
Ale jest Reward Multiplayer X cztery i to jest serio dobre.
Ilię.
Chłopie, wejdziesz kurwa do domu i zdechniesz. Taka jest
Jest?
Właśnie.
Jest!
maksymalna trudność.
No, nas,
Docho-, docho-, dochodzę!
Setup time, long time.
czyli to wy byliście debilami, a nie ja. Nareszcie.
Dobra.
No dołączcie wszyscy.
Jakby co, to ja już nagrywam. Chyba że...
Tak jest. Witam wszystkich widzów.
Nie, jedź was.
Wejdźcie na mój kanał, proszę.
A kto jest ten czarny?
Po lewej masz tablicę, zaznacz pierwszy domek.
A.
Ready up, panowie, ready up.
<laughs>
Po lewej macie tablicę, nie?
A, czekaj, kupmy, kupmy sobie te.
Musicie domek zaznaczyć.
A, tak.
Ja zaznaczyłem, mam tylko Tanglewood Drive.
E, ten, ja sobie kupuję latarkę.
A, czyli podstawowy, no tak.
Ale
A nie,
A mnie na nic
tam
bo już mam latarkę.
nie stać.
y, na początku macie tam przedmioty, nie?
E.
To tyle nam starczy te początkowe.
Y
Tak naprawdę.
Dobra, ja mam kamerę i latarkę, jestem szczęśliwy.
ja po wczoraj mam sto dwadzieścia euro, więc ja jestem bogaty ogólnie.
No. Kto jeszcze nie zaznaczył pierwszego domku?
Max.
Pier-
Ja zaznaczyłem.
To Janek.
Janek?
Pierwszy? A czemu pierwszy?
Zaznacz dom pierwszy.
A, bo Ilia nie
No, bo Ilia
Bo nie mam
ma.
nie ma innego.
innego.
Dobra, okej, okej.
Dobra, ale to jest najłatwiejsze, no. Ilia...
Ready.
E, ty, ty, ty już łatwo robimy, panowie.
Ten, ten przejdziemy i...
Teraz każdy musi zrobić ready.
Aha.
A.
No.
Eee.
<laughs>
Weszło.
<laughs>
<laughs>
Ja nie chcę być murzynem, ej, czekaj, czekaj.
Ja pier...
No to co, normalny bierzemy poziom trudności.
Co jest?
Nie.
E,
No ale tam dwa zero
Bierz, Ilia,
intermedia.
jest reward multiplayer.
nie Ilia, bierz amatorski.
Ilia, nie da się.
Amateur. A...
Zesrasz się, Ilia będziesz pierwszym, który ucieknie, uwierz mi.
Nie da się na większy. Max wyszedł pięć
Dobra, chodź.
Cicho, już mówiłeś o tym trzy razy.
sekund po tym, jak zginąłem.
Chodź. Chodź, dawaj ready, bo mi się chce
Dawida, myślisz, że wczoraj było inaczej?
Ja pierdolę, nie
zacząć, bo już już
No przecież
kłóć się.
mam dość.
ja napisałem...
Ready!
Albo...
Ready, naciśnijcie, pokłócicie się jak będziemy już tam.
Nie kłóćcie się, ready. Jak zmieniacie ten...
Tak.
No macie się, bo dwa nie jest, pokłócicie się wtedy. Puśćcie mnie.
O nie!
Masz jakieś fingerprintsy?
Nie, nie widzę nic.
Dobra.
Max, jesteś w wanie.
O, tu coś widzę.
A nie, to nie widzę, to po prostu się świeci.
Nie, kur...
Ej, ej, widziałem ducha. Przed pokoju. A nie, to idzie.
<laughs> A co jest to takie coś, co ja trzymam w ręce?
Ej, Maxowkuje.
Gdzie wy jesteście?
Maxowkuje.
Nie, sorry, bo mi się...
Jak ja mam sprawdzać coś, jak ja nie mam kamery nawet?
Amryna.
Niepotrzebna ci kamera do sprawdzania, kurwa.
To nie jest F NAF.
Drzwi, drzwi się nie otwierają.
A, bo ja nic nie wziąłem, czekaj.
Kurwa, lewy przycisk myszy drzwi otwierasz.
Ej, duch ma dziesiątkę!
A!
Dziesiątka jest! Jestem w wanie. Nie no, tak żartuję.
Co za niespodzianka.
Kurwa, no.
<laughs> Czy ktoś jeszcze na to nabrał?
Tak.
Ja schodzę na parter.
Co tam jest? Bo ja nic, ja nic nie widzę, gdzie się światło włącza?
E, tutaj przy mnie jest gdzieś. Ej, chłopaki.
Dobra, mam aparat.
E, a gdzie ty jesteś?
No kurwa, tu.
Wiesz, gdzie jest duch.
<laughs>
Tu.
Tu? A!
Przedpokój, pierwsze drzwi po lewo.
Zapal światło, bo nic nie widzę.
Ja
Dobra, robię wam zdjęcie.
Kurwa jesteście.
też nic nie widzę, debil. O, to ty był.
<laughs> Zrobiłem zdjęcia wam.
Ej, na początku po lewo drzwi.
A, na początku.
Przed wejściem do domu.
Aha.
Przed wejściem do domu?
Ej, ale jest tak, jak jesteśmy we czwórkę, to się od razu mniej boję.
Cię po lewo. Tutaj drzwi napierdala, słychać pipczenie tutaj gdzieś jest.
O, o. Dobra, ja mam aparat.
Ty, duchu, żyjesz?
Łazienka. Zapewne.
Ja tutaj była wanna, idzie.
A jak się światło włącza? A.
O ja pierdolę, ja mam sprzęt do gadania.
Okej, już wiem jak.
Dobra, poczekajcie, zamknijcie mordy na chwilę i nie wchodźcie mi do łazienki. Give me a sign.
No, czego mi drzwi zamykasz?
Are you here?
Go my nigga, what's up?
<laughs> O kurde!
How old are you?
Ej, światło.
Hmm. Nie odzywa się.
Czekaj, zobaczmy aktywność, aktywność sejsmiczną tego żółwia.
Ej, zgasło tu światło.
No bo ile zgasił?
Gdzie? Nie, tu nie zgasiłem nic.
Tam, tam w przedpokoju zgasło.
No przed pokojem nic nie zgaszałem.
Jak to się dzieje, że... Nie, dobra. Czemu wyjdziecie do wana?
A jak się w- odkłada rzeczy?
Ja idę po rzeczy, bo...
Dobra, to ja tutaj sam nie zostaję w domu.
Jak się odkłada?
Aha, już wszystko zostało podpierdzielone, <laughs> nie ma więcej rzeczy.
E, G się zrzuca.
O kurwa, tu drzwi otwiera, no bawi się tu drzwiami. On jest w łazience.
Okej, czyli mamy jakiś dowód.
Gdzie tu się światło włącza? O, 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 o! Światło mrugało.
Szal, sza, szalu.
Ja tak...
Ej, inaczej, zobaczmy, który duch lubi długie kąpiele. Może to będzie ten.
Y, nie. Max, połóż tam książkę w łazience.
W łazience. O kurde, zgasło światło!
A.
Nie, ja tu nie zostaję. Do widzenia.
Gdzie?
No, w, tam w przedpokoju po lewej.
A, wiecie czemu ja nie mogę ten? Bo ja chciałem zapalić światło haczykami na kurtki.
O, dziękuję.
<clears throat> To dlatego się nie...
A jak się otwiera dziennik? W sensie mam po prostu go położyć na ziemi?
F-ką.
Nie, jest takie zaklęcie z, Harry, z Harry'ego Pottera.
F, A, A,
Aloho, Alohombra?
Naciśnij se C, kucnij i naciśnij E czy F.
Ej, gdzie tu się zapala światło w głównym pokoju?
E.
Ale gdzie?
Ja sam nie.
Możesz ją położyć?
No i co? No położyłem.
Kurwa, nie tak. Ja pierdolę. Tak o!
<laughs> Czemu to jakiś gangbang się robi?
A! <laughs> Kurde, zaraz się wszyscy tu skrosujemy.
Pytanie, on to szafkę otworzył, czy to wy się bawicie szafką?
<laughs>
Ja, <laughs> ja otworzyłem, sprawdzałem, jak kontrolce działają.
No to się kurwa nie baw szafką.
A, a tu się...
Jest Dawid, Dawid to jest taki...
O, da się tu schować.
Dawid to jest taki surowy ojciec.
Nie zamykajcie drzwi wejściowych.
Nie.
Jak wychodzisz,
No oczywiście.
One muszą być otwarte.
to zgaś światło.
Ale to tych je sam zamknie. Kurna, ja widzę, jak on tu stoi.
Włącz wentylator.
Nie zamykaj ich, no przecież mówił.
Ja pierdolę, co za cwel nacykał zdjęć?
Główny pokój.
Nie możemy...
<laughs>
<laughs> Max.
Przecież ja nie mam aparatu nawet.
A jak
A jak coś,
Ilia.
odkłada się rzeczy w ogóle?
to duch nas może zawijać już.
Tak.
Jak się odkłada rzeczy?
G. G.
G.
Rzuciłem e, coś.
A gdzie widzisz zdjęcia?
Ilia.
Ja nie mogę to...
Ilia, ty wiesz, że ten aparat nie jest nieskończony?
Ale ja nie robiłem zdjęć.
Kto robi zdjęcia?
To Max robił zdjęcia.
<laughs> Ale ten... Y...
No ja pierdolę, no wyświetleniec.
A skąd wiesz, że robiłem?
O, ty cykałeś zdjęcie. Jak zawsze...
Bo tu są kurwa na przykład cztery zdjęcia.
Możemy wejść w
Ej, jak, jak to
Gdzie?
journal.
podnieść teraz? Co to jest w ogóle?
Ej, ej, panowie,
Bo ja coś
Gdzie zdjęcia?
panowie, panowie.
rzuciłem i teraz nie mogę tego
Możemy
A tu?
podnieść.
wykreślić...
<laughs> Ale zobacz, no takie fajne.
Możemy, może, ej, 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 możemy...
No Janek.
Możemy już wykreślić tą temperaturę, no bo nic nie zamarzło.
<laughs>
E, w sensie temperaturę, no to...
Ale jeszcze całego domu nie zwiedziliśmy chyba.
Freezing temperature, ale no...
Nie, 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 najprawdopodobniej jest w łazience, ale żeby temperaturę zobaczyć, musiałbyś chwilę posiedzieć i dosłownie wtedy by się chłodno tam zrobiło, nie? I by ci oddech zamarzał.
O, a teraz są gdzie...
Trzeba by para ci z mordy.
Co to jest?
Jakaś
Mogę to podnieść?
Teraz jest...
zasrana.
Co to jest?
Teraz jest, są gdzie indziej bezpieczniki. Zobacz, Janek, są w garażu tym razem. Więc fajnie.
No wczoraj, ost-, ostatnio też były.
Nie, wczoraj był w, w piwnicy.
A.
A teraz są w garażu.
Jakieś radio mam. Co to za radio?
No to jest ten...
No, gadasz z
Y...
Maryja.
duchami.
No.
Radio Maryja.
No.
Siema. Siema, siema, morda.
Czyli ryzyk.
E!
Ej, tu, o, tu, tu, tu.
Halo! Wypuść!
Co debil. <laughs> Zamknął się sam.
<laughs>
Ty czekaj, może ja dam kamerę do tego, do kibla po prostu.
Ja wziąłem już kamerę do tego, do
<laughs>
No, dobry,
A.
łazienki.
dobry pomysł.
Zamontuję ją w takim bardzo fajnym miejscu, żeby można było podglądać.
Tematy, temaciki. No powiemy, że ducha nie ma, właściciel przejadł, a to taka kameryna. Hello.
Kurwa, zamknij mi te drzwi.
Ilia, na klamkach, nie musisz na tyłach sofy sprawdzać.
Ech. Nie, nie na klamkach.
Opa!
Na, dosłownie na środku
A, to Max.
Eee, ono jest w-, a ja pier-,
drzwi.
<laughs>
Jak...
Ja już chciałem iść do tej, do tego garażu, czy gdzie.
Ty, wiecie, że ja was widzę na tej minimapie? Są kolory?
No.
Czerwony biega, fioletowy z niebieskim stoją, czerwony właśnie wybiegł przez drzwi.
To ja jestem.
Teraz fioletowy wchodzi. O, fioletowy się kręci jak debil.
Ej, tak z drugiej strony, ej, zamknijcie drzwi wejściowe, bo tu ten działa klimatyzator, żeby prądu nie marnować.
Niebieski jest... Janek.
Drzwi wejściowych przypadkiem nie zamykaj. Zostaw je otwarte.
No ten debil się nim bawi.
Debilu, jak tam...
Ja chciałem poderwać Gretę Thunberg w ten sposób.
Nie, serio. Dawid, chodź tu, wytłumacz mi, co to jest, bo ja nie rozumiem.
Co?
<laughs>
A, bo Janek po... Spo...
E, ta, on jest w łazience na sto procent.
Ale...
E, mamy jeszcze kliszę w aparacie?
Przeciąg robi.
Ej, czemu to jest zielone?
<laughs> Ale jak to, jak to fajnie
Gdzie jest zielony? O czym ty mówisz?
Kurwa, otwórzcie te drzwi!
wygląda, jak te drzwi są. <laughs> Ale to nie my je zamknęliśmy.
Debilu.
Ja też nie, ale czemu to jest całe...
Nie zamykaj drzwi, Ilia.
Czemu co? Ej, chodźcie zobaczyć kibel.
Oj, megahercy spadają.
On jest cały zielony nagle. Ej, kibel jest zielony.
Coś jest nie tak. Kibel jest zielony.
O co się dzieje tutaj zielony?
Tak, bo postawiłem to, żeby widzieć, czy duch tam nie lata.
No. A kto wodę włączył?
E, duch. E, jak mamy kliszę jeszcze w aparacie, jakie ktoś kurwa nie zużył,
Mamy, mamy, mamy. A co chcesz?
Ona, ta woda jest krwista.
zrób zdjęcie wody brudnej.
Okej. Ilia, uśmiechnij się.
Dzięki.
Nie zasłaniaj, Ilia, wody brudnej, bo nam nie zaliczy.
Dobra, evidence i teraz tak ghost.
Dobra, mamy zdjęcie.
Ogólnie to powiem tak.
Hello, witajcie w moim... Ej, tam, tam, ej!
Nie mamy żadnych dowodów.
Ty zgasiłeś światło?
Gdzie?
No tutaj, przed chwilą się zgasiło tam po lewej.
Nie. Nie.
No duch tam siedzi.
Do widzenia.
No kurwa, o, te drzwi mają być
<laughs>
Wypuść mnie.
otwarte, debile.
A jak coś, to
Dawid jak zawsze ma
Właśnie,
jakiś duch potrafi
leniwcy
że hantuję, tylko nie
śpiewać.
Może my kamerę nie będziemy tutaj na zewnątrz, tylko może w środku walniemy, co?
widzisz. Obie, kurwa, zmień se kam...
A, dobra, tak się przedstawiło.
A, no, no, debilu. Serio nie wiem, jaki to jest duch. Mam dosłownie zero poszlak.
A kto to może być?
Jak na razie.
Bo nie mamy żadnego tropu.
No to trzeba sprawdzać. Na przykład, czy będzie się na radyjku odzywał.
Ale czekajcie, widzieliście w kiblu na latarce, widzieliście w kiblu odciski na latarce, albo na
Ktoś próbował chociaż?
Nie.
Nie.
tym, gdzie włączył? No to weźcie latarkę U V i sprawdźcie, czy nie ma odcisków.
Nie.
To...
Chodźcie.
Drzwiami się bawi, ham. Drzwi się właśnie same zamykają na kamerze, okej. Się przymknęły trochę, nie?
Ej, co to był za dźwięk jakiś dziwny?
A,
No właśnie
Dobra.
sorry.
słyszałem, jakby ktoś płakał.
Pierdłem.
Nie, ja...
Chodź, chodź, Max. Musimy...
Halo, słyszysz mnie?
Cicho. Wyłącz to gówno.
E,
Słyszysz to?
e, radio jest włączone w pokoju obok.
Ej, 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 wejdźcie, wejdźcie, we...
Słyszę taki... A rzeczywiście jest.
ej, kurczaczki, wejdźcie, wejdźcie sobie na journal.
Tutaj jest radio.
Ej, a, a macie to urządzenie do nagrywania? Znaczy do mówienia, do mówienia.
W sensie...
No masz.
To chodź, ja, ja, ja się zapytam, czy Sara Skinner jest tam.
No to ja mogę pójść z nim pogadać.
To jest Sara, nie on, tylko ona.
No to ja wezmę, bo to musisz w ciemnym pomieszczeniu robić, chcesz?
No dawaj.
Okej. To to odpalasz, pod V gadasz. Tak, pod V się gada?
Pod V? E, hello, my friend. E, jak, jak się nazywa?
Pytam.
Sara y, Skinner.
Sara, Sarah Skinner, are you here? I would like to ask you.
Nie, po prostu are you here?
Are you here, Sarah Skinner?
Duch ci się podświetlił albo iksik?
E, zacznijmy od tego. Więc ja tam wszedłem, co nie? Duch mi odpowiedział. To jest bardzo ciekawe. <laughs> No to, tak, natomiast nie wiem, co na, na- ponadto na tym nagrywaczu, jak sobie go weźmiesz
Odpowiedział ci?
Jezu.
teraz, co nie? To możesz zobaczyć taką ikonkę ducha po prawej stronie. Widzisz?
No to ty miałeś, to ci odpowiedziała. To znaczy, że to jest ten, y, Spirit Box.
Co to?
Evidence.
Spirit Box.
Yy. No to zostały nam trzy duchy. Wraith, Yokai i Do Deogen.
Cztery. Tak, wykreśl...
Czy wykreślone.
Zaznaczone.
Zaznaczone. Wy...
Wykreślone masz Ghost Orba, y, Ghost Writing i Freezing Temperatures. I zostaje nam Wraith albo Phantom, tak naprawdę.
A, czy, a ja mam jeszcze Deogena, to co mam wykreślić, żeby nie było Deogena?
No przecież ci mówię. Je...
Jeszcze raz, co wykreślić?
A, tylko Illia musiał zrobić teraz ze dwóch, kurde, z latarką, nie wydropił przedmiotu, nie pomyślał o tym.
<laughs>
Teraz mu tą drugą wsadzę w dupsko.
Ale no możemy poczytać.
Ale czekaj, Wraith jest bardzo agresywna podobno.
Phantom to jest...
On, on by mnie ukatrupił, jakbym to był.
No nie wiem, ten właśnie jest taki spokojny, on nic nie robi, kurwa.
Phantom.
Jakby, jakby co...
A phantom is a ghost that can possess the living, in enduring fear into those around it. Czyli może kogoś po, po, posiąść, opętać.
Ale to pani...
No to Wraith w takim razie.
<laughs> A Wraith?
Ale Wraith jest agresywny, a on nic jeszcze nie nam nie zrobił.
Wraith almost never touch the ground. Meaning it can be tracked by...
On ani się nam nie pokazał, ani korków nie wywaliło, ani hunta nie mieliśmy. A no, duch biegał. Biegał, biegał.
Ale bawi się drzwiami.
Ta, ale biegał, widziałem, tak.
Biegał? Bo w, w Wraith ma napisane, że on nie biega, tylko lata nad ziemią. Never touch the ground mean...
No to w sumie nad ziemią był, nie? No kurwa, wyłącz... Kurwa, który to?
<laughs> Ja sprawdzam dziennik. <laughs> Jaki uśmiany.
No
Nie, zobaczyć dziennik.
Śmianko było.
to Wraith skoro lata, to masz rację, bo on tak w połowie go widziałem, nie? Tak nie były nogi na ziemi, tylko górna część ekranu.
No to zaznaczamy tamtego gościa. Wraith w takim razie.
To...
Tak? Czekaj, journal. Teraz tak, co zaznaczamy?
Tak.
Wraith, tak?
No niby tak.
Tak?
Ability to fly, no. No to...
Zakreślone kółeczko.
Evidence zakreślone kółeczko na Wraithie.
I co dalej?
No. No i wyjeżdżamy sobie.
No i teraz możemy zamknąć drzwi i stąd wyjechać.
<clears throat> A jak Illia nie zaznaczył, to on nie dostanie pieniążków?
On ma awka, on nie pracował.
Dobrze.
<laughs> No.
Loading game.
Nie.
No tak.
Game. Yokai?
<laughs>
Coś nam się popierdoliło.
Mówicie, że i okej.
No. <laughs>
No bo mówię, to wcale nie jest takie proste zgarnąć.
Czekaj.
No ja
No bo oni tak nic nie
Yokai.
na przykład daily porobiłem, ja jeszcze sobie ten Bone Evidence'a znalazłem, nie?
znają.
Ktoś znalazłem.
No właśnie w- źle zrobiliśmy, bo Yokai ma na przykład w, w Evidence Ghost Orb.
No.
No i w sumie wszystko oprócz tego mieliśmy, tylko Ghost Orb wykreśliliśmy. A tutaj niby...
Aha, czyli tam le-, latał gdzieś niby, tak?
Znaczy on powinien w ewidencjach właśnie być Ghost Orb. Jeżeli to był.
No ale my nigdzie nie widzieliśmy, ja tam dosłownie z kamerą stałem i Ghost Orba nie widziałem.
No. <clears throat>
Tak samo pamiętaj, że my kamerę tam postawiliśmy.
I nie było widać żadnego orba.
No.
Ale Spirit Box, no zgadzało się, no tylko Ghost Orba źle.
I bo on jest napisane w ogóle, że talking near a yokai will anger it, increasing the chance of an attack. No to też.
Ale faktycznie, jak ten, jak mówiłem, to on od razu się obraz.
Mhm.